Witam wszystkich na kanale Welcome Blackprint. Otworzymy sobie paczkę. Zamówiłam paczunię z sklepu Dobry Koń. Zamówiłam chyba ją w czwartek i przyszła dzisiaj. Dzisiaj jest poniedziałek akurat. Wy zobaczycie film w środę. Już sobie pozwoliłam ją otworzyć, żeby długo nie zajmowało to. A już widać. <laughs> Trochę. Dobra, otwieramy. <laughs> Ja wiem, co tam jest. Wy nie wiecie. Dobra, pierwsza rzecz, jaką wyciągam, to są bryczesy. Bryczesy, Horze Tara. O, tutaj. Horze. Wszystkie linki do produktów będą na dole, w opisie. Zapraszam, jakby ktoś był zainteresowany. Proszę bardzo. Czarne. Z pełnym lejem. Mam takie, tylko że Horze Daniel. O. Proszę bardzo, lej wędzidła. <laughs> Takie fajne. Jedziemy dalej. Mi się podobają. Ja lubię takie z wysokim stanem. No tak, jedziemy dalej. To jest akurat dla Ikara. To, co teraz otwieram. Jest to mianowicie wędzidło ze Starta. Rozmiar 13,5. O, proszę bardzo. Start. I wędzidełko takie. Z wąsami podwójnie łamane. Bo takie, które teraz Ikarowi przypasowało, jest trochę za duże i jest pojedynczo łamane, ale też z wąsami. Kolejna rzecz są to owijaski Eskadrona czerwone do mojego czerwonego czapraka Chili. Będą pasować, będą zdjęcia na Instagramie, więc wpadać. Na pewno sesyjka będzie jakaś. Jedziemy dalej. Owijki białe z kolei, też Eskadrona. Proszę bardzo. Przyda się do białego czapraka, bo też mam Eskadron. Ogółem mam dużo Eskadronów, bo ja lubię tą firmę. Kocham po prostu czapraki, zwłaszcza kotony. No. Tutaj mam różowe. Tak powiem Wam, że ja nie przepadam za różowym, ale tak się stało, że jednak te mi się podobają. Taki róż fajny jest, pudrowy taki, o. Jak dobrze mówię, o. Bardzo mi się podobają. I uwaga, największa rzecz. A, czapranie! Podsuniemy to trochę. Dobra, niech sobie jest. Proszę bardzo. Czapranie. Różowy, to będzie sesyjka. Lubię komplety, strasznie, zwłaszcza na konia, czaprak i ochraniacze bądź owijki. Lowcian. Tam jeszcze nauszniki czasem też, ale wiadomo, ja ostatnio nauszników nie zakładam. Tak, to są te. I jeszcze się podjechałam do swojej starej stajni, w której stałam, odebrać kantarek. Proszę bardzo, kupiłam od koleżanki używany kantarek. Taki Niebiesko-granatowo-biały, z białym futerkiem. On jest używany, ale w bardzo dobrym stanie zachowany. No i to by było w sumie na tyle z dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia. Pa, pa!